Sobie mostem bruklińskim, zaczęliśmy zwiedzanie tego dnia Nowego Jorku od mostu bruklińskiego <clears throat> i zobaczyłem dwóch panów w garniturach, takich dość postawnych, ze słuchawkami na, na uszach i ja mówię, mówię, o co chodzi? Mówię, czego, kogo oni jakby chronią? No i się rozejrzałem, patrzę, właśnie stoi nasza pierwsza dama, mówię, ty Bruno. Mówię, pani prezydentowa. Mówię, dawaj. No i e, przeprosiliśmy, zapytałem, że czy można sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, no bo to była, umówmy się, tak przypadkowa, tak abstrakcyjna, randomowa sytuacja, no że grzechem nie było zrobić sobie jakby na pamiątkę tej całej sytuacji zdjęcia, więc... Ale była bardzo miła, bardzo sympatyczna, e, <clears throat> była ze swoją, przepraszam za chrypę, e, e, była ze swoją, przepraszam, świtą. Jedna z e, tych dziewczyn nas rozpoznała, że mówi, o Jezu, wy byliście w Love Never Lies. Ja mówię, no to my. E, I pani Marta Nawrocka powiedziała, że Jezu, ja przepraszam, że was nie poznaję, ale jestem troszkę starsza. Mówię, luz, <laughs> mówię, nie ma problemu, nie ma pani w obowiązku. Zapytała, czy tu mieszkamy. Ja powiedziałem, że nie, że jesteśmy tu na moje urodziny, złożyła mi życzenia, tyle. I się rozeszliśmy w swoje strony, więc było sympatycznie.
A jakie wrażenie?
Było sympatycznie.
No właśnie, jakie wrażenie na ciebie wywarła?
E, bardzo dobre, bardzo dobre. Znaczy, wiesz, była to krótka rozmowa, trwało to raptem e, kilka sekund. E, natomiast no, była miła, była sympatyczna, więc...